Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Januszowej Fify. Mamy czwartek, to znaczy dla mnie jest wtorek, dla was już jest czwartek, jak to oglądacie. Nie mogłem się powstrzymać, musiałem dzisiaj sobie nagrać materiał z dwóch paczek z ikoną. Tak jak macie w tytule, dwie paczki z ikoną, jedna za futswapy, jedna za SBC, które wykonaliśmy. W tym materiale również nagrody za fut Champions i Division Rivals. Natomiast jak się to wszystko prezentuje? Skład uległ lekkiej zmianie, z tego względu, że zrobiłem, tak jak mówię, paczkę z ikoną, zaraz sobie je odbierzemy, ale wszystko po kolei. Skład się prezentuje następująco. Kupiłem zwykłego Mahreza, sprzedaliśmy Mahreza w wersji Road to the Final. Zarobiłem na nim jakieś 20 tysięcy, kupowany był za 340 tysięcy, sprzedany za 385 tysięcy, więc w miarę spoko, przynajmniej lekki zarobek. Na SBC o ikonę wydałem niecałe 400 tysięcy, tak jak mówię. Nie jest to zbyt dobra kwota, natomiast moim zdaniem, jeżeli macie w klubie zawodników na zrobienie choćby jednego segmentu 86 lub 87, to trzeba spróbować. Trzeba spróbować swojego szczęścia i zobaczyć, czy coś wypadnie Wam ciekawego z tej ikony. A teraz przejdźmy sobie właśnie tutaj, gdzie mamy najpierw wymianę ikon. Robiłem footswapy, nie było lekko, naprawdę trzeba było się troszeczkę namęczyć, szczególnie że w pierwszym secie, który mieliśmy wypuszczony z icon swapami, nie zrobiłem wszystkich wyzwań, dlatego teraz no, trzeba było troszeczkę to przynerdzić i pobawić się, szczególnie w tym Squad Battles, no to było już za dużo tych spotkań. Mamy drugą część tego wyzwania, pierwszą już przepaliłem. Kolejna dziewiątka zawodników. Zgłaszamy skład, odbieramy naszą pierwszą ikonę na tym koncie. Za chwilkę sobie ją otworzymy, ale zanim do tego przejdziemy, no to odbierzemy jeszcze paczkę z ikoną, którą też już przygotowałem, którą już zrobiłem. Podstawowa wersja ikony. 3 SBC już oddane. W paczkach nie było nic. Tych z jednym zawodnikiem, z dwoma zawodnikami. To jest ostatni skład, który przepalamy. W tym składzie musiałem kupić Lorisa 37 tysięcy, Vertonghena 32 tysiące, do tego Cavani za 38 tysięcy i Navas za 27,5 tysiąca. Resztę kart mieliśmy w klubie. Nie tanie SBC na pewno, natomiast, tak jak powiedziałem, moim zdaniem warto jest sobie spróbować, bo nigdy nie wiecie, kogo tam możecie trafić. Może to być Nakata, może to być Deco, ale może być też ktoś naprawdę mega grywalny i opłacalny. Oddajemy ten skład.
W tym materiale, tak jak mówię, jeszcze nagrodę za FUT Champions, ale myślę, że to, co interesuje najbardziej wszystkich, to ta paczka z ikoną, jedna i druga. Pamiętajcie, moi drodzy, żeby zostawić łapę w górę pod tym materiałem. Troszeczkę trzeba było się napracować naprawdę nad tymi ikonami. Trochę wydaliśmy z klubu, więc jeżeli byście dobili jakąś fajną liczbę łapek pod tym materiałem, to byłbym mega, mega zadowolony i wdzięczny. Tutaj w tej paczce Marega to akurat możemy sobie darować, nic ciekawego w tej paczce nie ma. No i dwie paczki z ikoną. Nie ukrywam, chciałbym jakiegoś prawego pomocnika. Nie Okoczę. Best lub Garrincha to by były ikony naprawdę mega solidne. Ewentualnie jakiś środkowy obrońca, czy też napastnik. Ale taki, który potrafi biegać, jak i strzelać. Pierwsza ikona na naszym koncie. Lecimy. Żeby tylko była dobra flaga. Oczywiście walkout musi tutaj być. Jaszyn. Ha! Podobno bramkarze nie lecą aż tak często. No szczerze mówiąc nie wiem, czy się cieszyć, czy też nie. Na pewno jest to wysoko overallowa ikona. Na pewno jest to bramkarz wart uwagi. Natomiast, czy było warto? Zobaczmy, ile on kosztuje. 400 tysięcy na PC-cie. Więc no umówmy się, nie jest to najdroższa ikona. No ale będziemy kombinować i patrzeć. Też sam jestem ciekawy, jak on będzie bronił. Ter Stegen no prawdopodobnie pójdzie na sprzedaż. Damy tego Jaszyna do podstawowej jedenastki. Natomiast została nam jeszcze jedna paczka z ikoną. No jak tutaj był bramkarz, to chciałbym naprawdę kogoś do ataku za Lukasa, żeby można było faktycznie w tym składzie troszeczkę pozmieniać. Żeby nie był drugi raz Jaszyn, bo to będzie już za dużo. Otwieramy. Dobra narodowość. Portugalia. N. Eusebio! To jest Eusebio! To jest Eusebio! Eusebio! Tak jest! Come on! Warto było! Moi drodzy, warto było!
Co za dzik! Eusebio i Jaszyn. Może być. Coś pięknego. No coś pięknego. Jak ja już się przechodzę po prostu totalnie na peceta. Na Xboxie już nie gram. <laughs> Piękny temat. Napastnik z prawdziwego zdarzenia. Eusebio. Witamy, wariacie. Coś niesamowitego. 5 słabszej nogi, 4 sztuczek. I te statystyki. O mój Boże. Zobaczmy tylko cenę rynkową. To jest PC. Na Xboxie 3,5 miliona, także sztos. Moi drodzy, po tak genialnych trafach, jeśli chodzi o ikony, nadszedł czas w końcu na to, żeby odebrać nagrody za fut Champions oraz Division Rivals. Przepraszam, że tak długo musieliście czekać na materiał. Nie chciałem wam pokazywać wcześniej tych ikon z paczek z gwarantowaną ikoną. Wszystko chciałem to zebrać w jeden materiał z nagrodami za fut Champions i Division Rivals. Więc teraz sobie te nagrody odbierzemy. W dzisiejszym materiale nie będzie prawdopodobnie żadnego meczu, natomiast jutro mogę wam obiecać, że z całą pewnością będzie pierwsze 3 spotkania na odcinku fut Champions. Oczywiście już się sam nie mogę doczekać, kiedy zagram tym Eusebio. Division Rivals, nie wiem, która ranga jest. Udało się utrzymać trzecią, więc bierzemy nagrody niewymienne. Bałem się, że spadnę do czwartej, natomiast wszystko poszło tak jak należy. No i ranga trzecia, więc paczki za 50 tysięcy będą. Dokładnie tak. Sztuk dwie oraz fut Champions. No nie ukrywam, za Golda 3 nie można spodziewać się nie wiadomo jakich cudownych nagród. Natomiast gdyby wypadł taki Mahrez 87, no to by było coś wspaniałego. Do naszego składu przydałby się idealnie. Także dwa player picki. No gdyby był ten Mahrez, byłbym mega szczęśliwy. Jeśli nie będzie, no to dzisiaj zrobimy sobie SBC, w którym przepalimy 11 czerwonych informów. No ale zobaczmy. Najpierw otwórzmy i kto tutaj jest. Bez znaczenia. Tutaj żaden nam się nie przyda. Pacheco niech będzie. Więc jeden player pick na przepałkę. Jeżeli tutaj będzie słaby player pick, robimy rozbudowę z 11 informami. Jeżeli nie i będzie coś dobrego, grywalnego, to sobie tą rozbudowę dzisiaj odpuścimy. Leci drugi. Jest De Vrij. No to jest overall dobry. Oczywiście może być tak, że wymienię go i trafię go z powrotem.
Natomiast ta karta mi się do niczego nie przyda. Wezmę go mimo wszystko. Natomiast wydaje mi się, że zrobimy sobie dzisiaj tą wymianę. No bo jak się bawić, to się bawić. I nie ma tutaj na co narzekać. Skład prezentuje się aktualnie w ten sposób. No to jest coś nieprawdopodobnego, że w tak krótkim czasie tak naprawdę udało nam się zbudować taką jedenastkę przy tak naprawdę zerowym nakładzie tutaj poświęconego czasu oraz przede wszystkim pońców. Mahrez Inform, no tutaj byłby mega, mega solidny, co by jednak nie mówić, ale reszta składu prezentuje się po prostu wyśmienicie. Idziemy do paczek. 7 paczek mamy do otworzenia. Paczka rzadkich zawodników 3 razy, ale najpierw zacznijmy sobie od paczki piłkarzy Elektrum Premium. Pierwsza paka. No tutaj nam nic nie sypło. Jest Aduriz. Na pewno nam się przyda do różnych SBC. Do tego Giroud. I sprawdźmy sobie tylko tych włoskiej ligi, bo to coś może kosztować. Oczywiście, że tak, 2000. Ale to jest niewymienna. Dobra, druga paczka. Druga paczka, lecimy. Patrzymy, co tutaj powypada. W drugiej też nic. Całe szczęście, najlepsze paczki jeszcze dopiero przed nami, także miejmy nadzieję, że coś w nich wypadnie. Idzie pierwsza za 35. Coś będzie. Bez walkoutu, ale banery są. Anglik. To jest sprzedawalne. Szanuję. Kyle Walker. Sprzedawalny? A i owszem. A Kyle Walker kosztuje około 50 tysięcy. 55 tysięcy z tego co widzę. No to już jest bardzo, bardzo fajny zarobek. Od razu sobie go wystawimy na sprzedaż. Bo powoli nam się tutaj robi całkiem solidne środki na koncie. Lecimy z tą paczuchą. No i patrzymy, co tutaj się nam pojawi. Po raz kolejny będzie to karta z wyższym overallem, ale tylko banery. Falcao, tak? Więc nic ciekawego, nie oszukujmy się. Dobrze, 3 paczki za 50 tysięcy. Jakiś walkout by się przydał. Na pewno lecimy z pierwszą. Będą ekrany. Walkout Inform. Nie mam pojęcia, kto to jest. Forsberg? Tak.
No nie jest to wymarzona karta, jaką się chce trafić. Do tego Jose Callejon, to jest paczka niewymienna, także Forsberg będzie do przepalenia kiedyś tam, o coś tam. Dobra, druga paczka za 50 tysięcy. Walker nam się już sprzedał, 160 tysięcy na naszym koncie. Także otwieramy drugą paczuchę. No i patrzymy, czy tutaj też będzie jakiś walkout. A i owszem, i też inform. To jest po raz kolejny niewymienny Forsberg. No ludzie kochani. No nie jest to nic dobrego, że będziemy musieli squicksellować Forsberga. Ach, te trolle z EA. Ostatnia paczka za 50 tysięcy, w dwóch były walkouty Forsbergów, niestety. Trzeciej sprzedawalnej, zobaczymy, czy coś będzie, może się uda. Są banery na pewno, ale bez walkoutu. No to jest właśnie to. Widać od razu, że paczka sprzedawalna, bo trafiamy Ruiza. Nie, Raul Albiol, więc jeszcze gorzej. Nie wiem, skąd mi się Ruiz w ogóle wziął. Nie było tematu. To do klubu, to na listę transferową, no i idziemy zrobić rozbudowę 11 informów. No i cóż, moi drodzy, tak się prezentuje jedenastka zawodników, których przepalę w tym SBC. Jest tutaj Plea, którym coś tam zagrałem, jak robiłem wyzwania z pierwszym właścicielem, Bellarabi, którego wpuszczałem z ławki rezerwowych. Oprócz tego nikt specjalny, natomiast jest tu kilka kart, które na pewno na naszym koncie by się przydały, jeśli chodzi o później te wyzwania z pierwszym właścicielem. Natomiast myślę, że nic akurat tak specjalnego tutaj w tym składzie nie jest, z czego byśmy później żałowali, dlatego przepalamy to. Liczymy na Ronaldo, Mbappé, Messiego albo Mahreza. Tak, chcę to przepalić. No i zobaczmy. Jedna karta z trzech player picków 86+. Żeby tylko nie był De Vrij najlepszą kartą do wyboru, to będę zadowolony. Leci. Harry Kane. Harry Kane 90 overall. Czy to jest dobra karta? Śmiem wątpić. Natomiast Chyba lepszy Harry Kane niż to, co tam było. Bergwijn tutaj dwie gwiazdki słabszej nogi. Raczej go nie chcę brać. Keylor Navas. Fajna, wysokooverallowa karta, natomiast Harry Kane. No tutaj zdecydowanie lepsze statystyki i overall przede wszystkim. Może nam się do czegoś przyda? Może nie. Zobaczymy. Na ataku na pewno nie wystąpi, bo tam już mamy zawodnika w składzie. No, cóż wam mogę powiedzieć. Odcinek myślę, że jak najbardziej udany. Dlatego będę mega wdzięczny, jeżeli zostawicie łapę w górę i subskrypcję, kto jej nie ma. Idziemy sobie teraz jeszcze zobaczyć, ile kosztuje Mahrez. Mahrez, który jest w tej drużynie tygodnia, bo on by nam się przydał do składu. Zobaczmy jego karty specjalne. O proszę. Dobrze, moi drodzy, Riyad Mahrez kupiony za 130 tysięcy. Myślę, że to jest cena całkiem dobra. Karta wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Jaki styl gry mu tutaj muszę zaaplikować. No i nasza jedenastka prezentuje się następująco. Na niepełnym zgraniu tylko i wyłącznie Frenkie de Jong. Muszę przyznać, że jestem mega zadowolony z tego składu. Oczywiście dalej są dwa buble w tym składzie, czyli Fabinho i ten Mane, którym nie gra mi się najlepiej. Natomiast jedenastka wygląda mega, mega solidnie. Jestem mega zadowolony, co udało nam się w tym czasie zrobić już na tym koncie. Jutro, tak jak mówię, materiał z ligi weekendowej. Pierwsze trzy spotkania zagram na materiale. Przetestujemy sobie Eusebio, już nie mogę się doczekać. Także zostawiajcie suba, zostawiajcie dzwonek. Jutro wlatuje materiał o godzinie, myślę, 16 fut Champions. A dziś zostawiam was tym widokiem. Do zobaczenia jutro i życzę wam takich albo i lepszych nawet trafów w waszych paczkach za ligę weekendową. Trzymajcie się i na razie. Heja!